Tyle jedzenia dla Trojga? Nie martw się, Adriana i ja mamy niezły apetyt. Gdyby mama widziała, ile tu pożeram, nie martwiłaby się, że nie jem w domu. Mieszkasz z rodzicami? Tylko z mamą. Ojca nie poznałam. Nigdy mu nie powiedziała, że oczekuje dziecka. A ty nie chciałaś się dowiedzieć dlaczego? Gdy byłam dzieckiem. Potem zrozumiałam, że miała swoje powody. Byłam owocem miłości, przynajmniej z jej strony. Masz odważną mamę. W dodatku świetnie Cię wychowała. Widać, że ją kochasz i jesteś bardzo pracowita. Uwielbiam ją. Jeśli ojciec jej nie kochał, jego strata. Niewiele kobiet decyduje się na samotne wychowywanie dziecka. Kiedy mi ją przedstawisz? Kiedy tylko zechcesz. Przedstawię ją Wam obu.